Dzień dobry! Ja was witam naszego dalszego jakiegoś widejka na naszym YouTubie. Dzisiaj to jest Angry Birds. No i to idziemy grać. Ja już tu grałem parę levelów. To tu jest jakaś... Co to jest? Ja nie wiem, jakaś przygoda. Nie wiem, co to znaczy. Nie wiem. Aha! Że oni zjeli tamtego. Boom! Pięknie, pięknie, pięknie. Dobra. Na pierwszy go dałem. Tak. Tylko jeden. Tak. I bum, bum. Jeszcze tam ten. Nie! Bum. Nie! Nie! Joj. Co to było? Nie! Tak, dobrze. Pięknie. Bum. Pięknie, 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 ja. Ale szłoby to lepiej zrobić. Tylko jedna gwiazdka, okej. O! Oh, nice. Nice. Koniec. O! O! Trzy gwiazdki. I bum! Aha. Te czerwone nic nie robią, tak? Uuu, to przeleciało. Zbytecznie. To muszę jeszcze raz. Tak. Nie. Złe. Złe, złe, złe. Jeszcze gorsze. Dobra. Posunąłem to. Oh fuck. Tak. Bum. O. Już to jest blisko, żeby to spadło. Jeszcze jeden zasięg.
Boom! I boom. Jo! Jo! No i ja coś powiem o tej grze. Ta gra jest do ściągnięcia za darmo. Jest to gra, była to na tableta, jest to już i na komputer. Oh yeah. I dlatego ja ją gram. Oh, nice. Nice. Dlatego ja ją gram, bo to jest... Fuck. Fajna gra. To się mi nie powiodło. To trochę wyżej. Nie, co to? Ostatni. Co? What the fuck? Jeszcze raz. No, spadnij. Pięknie. Jo! Jo! Spadnij! Jo! Na pierwszy raz daliśmy. Jo! Ho, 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 trzy gwiazdki. Trzy gwiazdki. Tam jest jeszcze ktoś? Nie jest. Boom. On nie umarł. What the fuck? Boom. On żyje! To damy restart, bo to już bym nie dał. No, a boom. Nie. To jest ten zachyt. No! Spadnij, no. Yeah. Jeszcze raz. Boom. Dobra. I teraz jeszcze tego jednego muszę zabić. Jednego zabić jednym tym. Jo! Jo! Daliśmy, daliśmy, jo. Jo. Pięknie. Jeden, drugi. Pięknie. Trzeci. Nie. Jo. Teraz tylko powiem, dlaczego już tak długo nie był Minecraft. Minecraft mi bardzo laguje, nie jest to na mój komputer. What the fuck, ten to chce. Ui, przeleciało. Ju. Oh. Nice, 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 nice.
Bum. Nie! Nie! Dlaczego, mówię, dlaczego nie jest Minecraft? Bo Minecraft mi się bardzo laguje. Na moim superowym komputerze to teraz gram tylko takie pierdoły, które nie daje. Nie! Znowu przeleciał. Tak, to musi dać. Dobra, jeden tamten. Jo, drugi, a tamten muszę dać. Nie! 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 To muszę... Jo. Proszę! <laughs> Nie! Co to było? To co było? Że to tutaj przeleciało! I... Jo, to myślę nie jest. Pięknie. Oh, fuck. Jo, jo, daliśmy dalszy level. Dalszy level daliśmy, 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 dalszy level daliśmy. Ja nie wiem, ile nagrywam, bo to nie mogę wypiąć. Fuck. Jo. Nie, to nie spadnie. Bum. Jo. Jo. Spadnij! To dam troszkę wyżej, tak. Uff. No. Żeby mi to jakoś pomogło, to... Nie. Nie, damy coś innego. Zrobimy menu. Nie, damy. Tak. To jest zamknięte. What the fuck? To musi dać, aha. Tak, boom. Tak. Tak. Bum. Ty jo. No, pięknie, pięknie. Dobrze, jo. Pięknie, pięknie. Okej, mamy dalszy level. I damy jeszcze jeden level i ja kończę, bo nie wiem, ile nagrywam. No, to... Dobra, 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 dobra. Dwa ty. Co to jest? Klikniemy i to zrobi... Boom! What the fuck?
It's very interesting. Boom! Ale to mi nie chce spadnąć. Boom! Jo, jeden jest precz. Boom! Drugi. To co musi? Jo! Haha. Dobra. <laughs> Już dalszy level. Teraz to jest zajímavější, bo ich jest, bo to są inne ty potwory. Dobra, to idziemy jeszcze jeden level, ja kończę, bo nie wiem w ogóle, ile nagrywam. Oh fuck. Boom. Ty, o. No. Ty, o, tak mamy jeszcze jeden level. Bo to bardzo szybkie, <laughs> to było bardzo szybkie tutaj to. No jeszcze jeden level dajemy, jeszcze jeden. To było bardzo szybkie. Boom. Za szybko to zrobiłem. No. Boom. Boom. To mi nie pomogło. Boom. Dobra, dobra. Także ja dziękuję, że popatrzyliście na ten tu odcinek. Tutaj ten odcinek. Jeśli się wam podobało, to lajka. Jeżeli nie, dislike'a. Jeżeli jeszcze nie macie suba, to włóż suba. Będę tu miał ciekawe gry. Może za chwilę tutaj będzie Assassin. Ja nie wiem, potem tutaj będzie ja nie wiem, The Sims i takie inne gry. No i ja dziękuję i cześć.